Siedem ankiet i wszystkie w jednej treści: nie wyrażam zgody na przeniesienie mojej, moje, mojego syna, mojej córki do klasy trzeciej w Szkole Podstawowej imienia Władców Habsburgów w Tomicach.
Trzech rodziców, trojga rodziców nie ma, tak? Trojga dzieci? Tak.
No to w tej sytuacji nie ma już znaczenia, bo większość się powiedziała, że, że nie, to tak zostanie pewnie. Natomiast Rada będzie musiała podjąć decyzje finansowe i tyle.
Jako Rada uszanujemy Państwa decyzję, zostaną dzieci, będzie tak jak było. A dalej no jakoś będziemy radzić.
Nie ma wyjścia.
Hmm. Być może.
Szanowni Państwo, obawiam się, że za dwa lata będzie tych dzieci sporo mniej. Może być kolejny problem.
To wtedy będziemy się martwić.
Ale spokojnie, pięćset plus przyszło.
No, to nie jest przeznaczone na edukację.
Widzi pan? No tylko, że to wiecie Państwo, to zanim wejdą w wiek szkolny, to jest siedem lat, prawda? sześć lat, no.
Na dzieci, ale na przykład może być więcej dzieci, że państwo się dofinansowało, no to tak.
No, ale nie, ja nie mam nic przeciwko, ja bym chciał, żeby dzieci było jak najwięcej, także ja będę się cieszył.
Tak.
Na pewno będę się cieszył. Gdyby jeszcze tak na przykład dzieci z innych gmin przyszły do nas, też bym się cieszył.
Coś. Ja mam dwójkę do zapisania, ale no czekam, aż rok dojdzie i się zapiszę.
Dobrze, Szanowni Państwo, w takim razie myślę, że rozwialiśmy pewne pogłoski, plotki, które nie były do końca prawdziwe. Sami Państwo widzą, że Rada nie jest przeciwna tej szkole. Chcemy, żeby ta szkoła, filia szkoły w Tomicach funkcjonowała normalnie. Natomiast no, no skoro jest taka wola rodziców, to tak po prostu będzie. A teraz rola dyrektora i nauczycieli jest, ażeby sobie z tym poradzić i żeby tak zorganizować naukę, żeby dzieci faktycznie no, odniosły jak najlepsze efekty kształcenia, bo to jest ważne. Natomiast no, w tej chwili niestety nauczyciele, nie niestety, właściwie tak powinno być, nauczyciele i dyrektor muszą stanąć na wysokości zadania i sobie z tym problemem poradzić. Dziękuję Państwu bardzo.
My dziękujemy bardzo. Myślę, że Państwo, jeśli macie jeszcze jakieś pytanie, które chcielibyście niezwiązane akurat z, z tą organizacją przyszłej klasy naszej od pierwszego września, zadać tutaj panu wójtowi bądź członkom Rady Gminy, to bardzo proszę. Może jest jeszcze jakieś pytanie, które chcielibyście zadać?
To bardzo prosimy, mamy okazję.
To ja, jeśli, jeśli można, to ja, ja, ja bym chciał pytanie do pana przewodniczącego zadać, bo pan przewodniczący wspomniał, że te sto pięćdziesiąt tysięcy, czyli tam dotacja, tak, czy subwencja obcięta, no między innymi dotknie również inne szkoły, to znaczy które jeszcze i w jakim stopniu, bo...
Nie rozmawialiśmy na ten temat, dostaliśmy informację, jest subwencja umniejszona.
Mhm.
Dopiero pochylimy się tego, wiemy teraz, na czym stoimy.
Bo pytanie dotyczy tego, czy to dotknie tylko Wierzchy, tak?
Nie, nie, to nie, nie tylko. Mianowicie wszystkie szkoły są z subwencji oświatowej utrzymywane też.
Hmm?
Dotacje są subwencji.
No to ja wiem.
I dlatego będzie musiało dotknąć wszystkie szkoły.
Czyli rozumiem, że wszystkie szkoły. Dziękuję bardzo.
W takim razie dziękujemy bardzo Państwu za uczestnictwo, za zabieranie głosu, ale również Państwu, Panu Wójtowi i Państwu radnym za przybycie i też wyjaśnienie pewnych kwestii, które gdzieś tam pewnie w kuluarach rzeczywiście powstały, skoro ja jeszcze raz podkreślam, nigdy nie słyszałam z ust Pana Wójta, że Pan Wójt proponował zamknąć tę szkołę albo sugerował zamknięcie tej szkoły i też ode mnie tego na zebraniu na pewno nikt nie usłyszał. Była tylko propozycja złożona, tak jak jeszcze raz wspominam, o przeniesieniu tych dzieci, ale już się wszystko wyjaśniło. Dziękuję Panu również, że Pan tutaj wyjaśnił te kwestie. Rodzice również usłyszeli tutaj od decydentów z naszej szkoły, także naszej gminy, także dziękujemy bardzo i życzę wszystkiego najlepszego, a wierzę w to, że będziemy funkcjonować przynajmniej na tym poziomie, na którym funkcjonowaliśmy. Środków zawsze może być za mało, ale były wystarczające, także funkcjonujemy. Staramy się oszczędzać, na czym naprawdę możemy, nie tylko w tej szkole, również w szkole w Tomicach. Również chcę podkreślić taką sytuację, że też będą zajęcia łączone, są proponowane zajęcia łączone w szkole w Tomicach, w związku z tym, że nie są te dzieci przeniesione, zatem pierwsza i druga klasa też będą miały godziny łączone, czyli to jest już kolejna oszczędność na poczet tego, żebyśmy mogli tutaj funkcjonować nadal. Dziękuję pięknie i myślę, że jeszcze wynikną w ciągu pracy jakieś dodatkowe oszczędności. Dziękujemy bardzo.
Mnie jest tylko przykro, że w Tomicach też będą musiały być zajęcia łączone, ale trudno.
No nam też, że w ogóle.
Bo tak nie było. Ale trudno. Skoro tak decyzję podjęto, to tak już musi być.